Każdego dnia możemy sprawdzić poziom naszego rolnictwa i stan wyżywienia społeczeństwa. Pragniemy w tym wydaniu zarejestrować zmiany, jakie zaszły w rolnictwie i wyżywieniu narodu po szóstym zjeździe partii. Proponujemy Państwu wspólny przegląd problemów, które wpływają na zaopatrzenie sklepów. Wysokość plonów zależy od wielu czynników. Przede wszystkim od tego, kiedy, jak i czym ziemia zostanie zaorana, jakie posieje się ziarno, ile nawozów. Ilość maszyn pracujących w rolnictwie także decyduje o zbiorach. To wszystko zaprzecza mitom, że chłop śpi, a w polu mu rośnie. Bizony stały się niemal symbolem zmian zachodzących na wsi polskiej. Te kombajny usprawniły i przyspieszyły żniwa. Nowoczesna technika wymaga sprawnej i dobrze zorganizowanej obsługi. Pogotowie rolnicze Państwowego Ośrodka Maszynowego w Pułtusku. Ekipy wyposażone w samochody i części zamienne dojeżdżają w każde miejsce. Skraca to czas napraw, pozwala lepiej wykorzystać drogie maszyny. Państwowe gospodarstwa rolne przestały już być synonimem złego gospodarowania. Są wzorem nowoczesnego rolnictwa. Coraz więcej się tu zarabia i coraz lepiej żyje. W ostatnich latach PGR-y powiększały produkcję dwukrotnie szybciej niż całe rolnictwo. Trafne decyzje sprawiły, że w całym rolnictwie hodowla wzrosła o 32%. Nowoczesne formy hodowli można stosować tylko w dużych gospodarstwach. Współczesna obora w PGR wyposażona w urządzenia szwedzkiej firmy Alfa Laval. Specjalizacja gospodarstw indywidualnych daje lepsze efekty, pozwala rolnikowi ściślej powiązać się z przemysłem, przynosi wielorakie korzyści.
Zakłady mięsne w Ełku. W proces produkcji wprzęgnięto komputer, który oblicza także należności za dostawy dla rolników. Gospodarka rybna wywoływała dyskusje i polemiki. W bieżącej pięciolatce w naszych sklepach było więcej ryb słodkowodnych. Gospodarka na jeziorach kryje jeszcze duże rezerwy. Może właśnie ten oryginalny sposób hodowli pstrąga stosowany w Mikołajkach zapewni większą ilość ryb na naszych stołach. Polityka rolna opracowana na szóstym zjeździe spowodowała, że nasze rolnictwo w ciągu 5 lat odrobiło wiele zaniedbań. Globalna produkcja rolna zwiększyła się w tym okresie o 27%. Lepiej niż przed 5 laty przedstawia się zaopatrzenie w owoce i warzywa. Wielkie szklarnie wybudowane w pobliżu dużych miast pozwalają zaopatrywać sklepy w świeże warzywa zimą i wiosną. Nowe zakłady Horteksu w Płońsku. Tej firmy nie trzeba reklamować. Mrożonki, przetwory, lody i kremy znane z dobrej jakości zyskały sobie nasze uznanie. W tym pięcioleciu wartość towarów sprzedanych przez przemysł spożywczy wzrosła o 60%.
W przemyśle spożywczym odrobiliśmy wieloletnie zaniedbania. Nakłady inwestycyjne wyniosą 90 miliardów złotych. To jest tyle, ile przeznaczyliśmy na ten przemysł w ciągu minionych 25 lat. Zakłady przemysłu cukierniczego w Jarosławiu, wyposażone w angielskie maszyny, rozpoczęły produkcję w maju ubiegłego roku. Zdążyły już zdobyć 2 srebrne medale za jakość wyrobów. Nadwyżki produkcji wysyłają na eksport. Na półkach sklepowych, na naszych stołach z każdym rokiem pojawia się więcej przetworów przemysłu spożywczego. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Oczekujemy więc od producentów większej pomysłowości w opracowywaniu artykułów i zwiększenia różnorodności smakowej i jakościowej produktów. Dużego postępu dokonaliśmy w mleczarstwie, wyposażając zakłady w lepsze urządzenia. Przemysł spożywczy staje się obecnie jednym z głównych przemysłów Polski, a nasze menu bogatsze i bardziej urozmaicone. Nowoczesne maszyny w proszkowni mleka w Lidzbarku Warmińskim. Nowa technologia pozwala wytwarzać paszę zastępującą mleko. Uprawa buraków i cukrownictwo to jeden z ważnych działów rolnictwa i przemysłu spożywczego. Wyżywienie narodu zależy od wzrostu plonów, rozwoju przemysłu spożywczego i przemysłu, który dostarcza rolnictwu środków produkcji. Na zaopatrzenie sklepów ma także wpływ załoga Ursusa. Fabryka maszyn żniwnych w Płocku. Bizony są wybredne, pracują tylko w dużych gospodarstwach rolnych. Nie znoszą małych poletek. Płockie kombajny spisywały się dobrze na polach Szwecji i Stanów Zjednoczonych. Można bez przesady powiedzieć, nasze rolnictwo zaczyna otrzymywać maszyny na poziomie światowym.
Kombajny do ziemniaków produkujemy w Strzelcach Opolskich, kombajny do buraków w Słupsku. Te maszyny sprawiają, że praca polskiego rolnika staje się lżejsza i wydajniejsza. Bez wielkiej chemii nie może być postępu w rolnictwie. Środki ochrony roślin, nawozy mineralne także decydują o zbiorach. Nakłady na inwestycje w obrębie całej gospodarki żywnościowej wyniosły w tej pięciolatce 425 miliardów złotych. Było to konieczne, wszak w polu samo nie rośnie. Oborniki koło Poznania. Powstała tu pierwsza w kraju fabryka domów dla wsi. W ciągu roku wyprodukuje 3250 izb mieszkalnych. Zakłady doświadczalne rolnictwa. Tu opracowuje się nowe odmiany roślin, hoduje lepsze krzyżówki zwierząt. W coraz większym stopniu korzystają z pomocy tych placówek rolnicy indywidualni. Przyszłość wsi zależy także od stanu oświaty rolniczej w Polsce. Od tych młodych ludzi, którzy w szkołach zasadniczych, w technikach i w akademiach uczą się, jak uprawiać ziemię, by dawała większe plony. Dziś traktor i kombajn są dla nich szczytem techniki. Jutro opanują bardziej skomplikowane maszyny. Wytyczne na siódmy zjazd partii kreślą przed rolnictwem nowe zadania. Wieś otrzyma więcej maszyn i nawozów mineralnych.
W następnej pięciolatce w polskim rolnictwie zajdą dalsze zmiany strukturalne. Stworzy to możliwość stosowania najnowocześniejszej techniki w uprawie ziemi. Nasze rolnictwo ma wszelkie szanse, by stać się nowoczesnym.